Dzień dobry. Muszę wam coś wyznać. Jedną z moich największych życiowych słabości jest to, że ilekroć gdzieś zobaczę napój typu cola, mam ochotę go natychmiast spożyć. <laughs> Nie jest to chęć nie do powstrzymania, ale pokusa bądź co bądź silna. Byłem przekonany, że znam przyczynę takiego stanu rzeczy. Ot chodzi o nasze pierwotne łaknienie kalorii w postaci cukru. O to, że cola jest słodka. Ale w ostatnich miesiącach trafiłem na szereg publikacji, które dosłownie wprawiły mnie w osłupienie. Na naukowe dowody czegoś, co śmiało można nazwać spiskiem. Spiskiem, który niemal na pewno dotknął również i was. Historia zahacza naprawdę w zasadzie o kontrolę umysłu, a jej korzenie oplatają cały świat. Pozwólcie, że wyjaśnię, o co chodzi. Od zawsze byłem przekonany, iż pociąg do słodkich napojów tkwi właśnie w ich słodkości. Co prawda w porównaniu do białka i tłuszczu gęstość kaloryczna węglowodanów nie jest jakaś wybitna, ale ich zaletą w porównaniu do pozostałych głównych składników pokarmowych jest to, iż energię z nich można uzyskać stosunkowo łatwo i szybko. Domyślnym stanem większości żywych organizmów w naturze jest głód. Większy albo mniejszy, ale jednak głód. W związku z tym byliśmy poddani ewolucyjnej presji, która na przestrzeni milionów lat nauczyła nas, które pokarmy mogą nam dostarczyć niezbędnej do życia energii. Tak się składa, że wiele węglowodanów ma wyraźny słodki smak, więc nic dziwnego, że nauczyliśmy się łączyć słodycz z porcją życiodajnych kalorii. Dzieje się tak oczywiście poprzez aktywację układu nagrody w mózgu. Chciałem bez czapeczki. Ach, dobra. Jesteśmy więc w pewien wrodzony sposób w zasadzie uzależnieni od cukru. A czego jak czego, ale cukru w napojach gazowanych typu cola nie brakuje. Tak, naprawdę sporo tego. I taka ciekawostka. W dietetycznych, czyli słodzonych słodzikami wersjach tych napojów nie ma tych stert cukru i dlatego puszka Coli Classic w wodzie tonie, a ta dietetycznej w wodzie pływa.
Miało wyjść inaczej. Czy nie można wierzyć wszystkiemu, co się przeczyta w internecie? Wracając jednak do meritum, z tym wyjaśnieniem, tym, że mózg pragnie cukru, ja mam jednak pewien problem, bo mam ochotę napić się coli, nie Sprite'a czy Fanty, tak, Fanty. Zresztą nie tylko ja. Gdy zrobiłem ankietę na Instagramie, ponad 60% osób, które udzieliło odpowiedzi, również wybierało colę czy tam Pepsi i uważam to za reprezentatywne, bo wyniki uwzględniają ponad 12 tysięcy odpowiedzi. I wydaje mi się, że znalazłem ciekawe wyjaśnienie tej sytuacji. Ciekawe i naprawdę, naprawdę szokujące. Co jeśli powiedziałbym wam, że w składzie Coca-Coli jest jeszcze coś, co sprawia, że większość populacji wybiera właśnie ten słodki gazowany napój kosztem innych słodkich gazowanych napojów. I kiedy rzucimy okiem na etykiety, kiedy przeanalizujemy ten skład, natychmiast w oczy rzuci nam się jedna substancja obecna w coli, a nie w pozostałych. Aromat kofeiny. Kofeina? Zapytacie? Tak, kofeina, ta sama co w kawie, herbacie czy kakao, a więc i czekoladzie. Gorzkiej czekoladzie, którą też zjadamy. Niektórzy się nią zajadają, mimo tego, że jest gorzka. I wszędzie jest to ta sama molekuła, 1,3,7-trimetyloksantyna. Teina i guaranina to inne jej nazwy wskazujące na różne pochodzenia, różne źródła. Jest to molekuła, która gdy dostanie się do naszego organizmu, przenika do mózgu właśnie, blokując w nim receptory adenozyny i uniemożliwiając nam w ten sposób odczuwanie zmęczenia. Tak, kofeina nie tyle co nas pobudza, co uniemożliwia nam uzmysłowić sobie, jak bardzo styrani jesteśmy. I żeby zrozumieć, dlaczego mamy prawo zacząć podejrzewać kofeinę o to wszystko, o to łaknienie coli, musimy przez chwilę porozmawiać o pszczołach. Biolodzy i botanicy są raczej zgodni co do tego, że jedną z głównych funkcji kofeiny w roślinach jest zapobieganie konsumpcji przez roślinożerców, odstraszanie czy wręcz zabijanie owadów.
Wyobraźcie więc sobie, jaką zagwozdką była obecność kofeiny w nektarze i pyłku kwiatów roślin z rodzaju cytrusów i kawowców, czyli tych produktach wytwarzanych przez roślinę, które mają przyciągać owady zapylające. Nawet więcej, tych produktach, które wyewoluowały, by właśnie z pomocy zapylaczy przy rozmnażaniu korzystać. Dlaczego roślina miałaby magazynować w tych wydzielinach insektycyd? Insektycyd, którego wytworzenie, to też musimy dodać, wymaga energii. To nie jest produkt jakiejś innej potrzebnej reakcji. Roślina musi energię wydatkować na produkcję kofeiny. To musi po prostu też dawać więc jej jakąś korzyść. I od 2013 roku dzięki Geraldine Wright wiemy, czym ta korzyść może być. Postanowiła ona sprawdzić, czy ta kofeinowa domieszka nie wpływa czasem na pamięć pszczół, bo wpływa na pamięć ludzi. Podała pszczołom roztwory zawierające tyle samo cukru i 7 różnych stężeń kofeiny, wystawiając je przy tym na konkretne zapachy. Następnie sprawdzała, jak długo po takiej ekspozycji pszczoły będą kojarzyły zapach z pożywieniem, ze źródłem pożywienia, kierując się w kierunku tegoż zapachu kosztem innych woni. To tak na marginesie jest standardowa metoda badania pamięci pszczół i tak istnieje standardowa metoda badania pszczelej pamięci. Ale ja dziś nie o tym. Ważne są wnioski, a te dosłownie rozwalają mózgi. Więc generalnie kofeina nie sprawia, że więcej pszczół zaczynało kojarzyć zapach z nagrodą, co mierzy się po 10 minutach od ekspozycji. Jednak gdy miało to miejsce, w sensie zapamiętanie, skojarzenie, było o wiele silniejsze, trwalsze. 3 razy więcej pszczół w grupie kofeinizowanej łączyło zapach z nagrodą po 24 godzinach i 2 razy więcej po 72 godzinach. Przy wyższych stężeniach kofeiny, co ciekawe, ten specyfik, ta molekuła ma odwrotny, odstraszający efekt, jeżeli chodzi o pszczoły, ale żadna z badanych roślin nie wydzielała aż tyle kofeiny do nektaru, żeby pszczoły były odstraszane. Co to oznacza? Ano to, że wszystko wydaje się idealnie dopasowane. Kofeina w nektarze wpływa najwyraźniej celowo na długoterminową pamięć pszczół, czy generalnie zapylaczy. Praca mózgu pszczoły, która taki nektar spożywa, jest zauważalnie inna od pracy mózgu pszczoły, która pije zwykły roztwór cukru. Mało tego, tak silnego efektu nie dawało nawet trzykrotne zwiększenie stężenia cukru. Tak silnego efektu, jak dodanie do roztworu kofeiny w odpowiednim stężeniu. Czyli coś, co nie ma wartości odżywczej. Działa silniej niż trzykrotne zwiększenie kaloryczności pokarmu, który kalorii ma w pierwszej kolejności dostarczać.
Szacuje się, że pszczoły 3-4-krotnie częściej odwiedzają kwiaty, które dorzucają im do nektaru kofeinę. Kofeina w nektarze, w pyłku, zdaniem badaczy, zwiększa tak zwaną wierność zapylaczy z korzyścią dla samej rośliny, a kosztem tego zapylacza, można powiedzieć, i robi to wykorzystując bardzo, bardzo podobne mechanizmy do tych, jakie odpowiadają za naszą ludzką reakcję na kofeinę. My również odczuwamy poprawę, jeżeli chodzi o pamięć długoterminową po przyjęciu kofeiny, jeżeli chodzi o skupienie itd., itd. Czy więc ten albo jakiś bardzo podobny mechanizm może odpowiadać za popularność coli? Byłoby to odważne stwierdzenie. Mam tu konkretnie na myśli zupełne ignorowanie aspektu powszechnego uzależnienia od kofeiny i objawów jej odstawienia. W 2006 roku 60-70% spożywanych w USA napojów gazowanych zawierało kofeinę. W latach 80. amerykańskie FDA starało się zmusić producentów tych napojów do usunięcia tej cząsteczki ze swojego produktu. Bezskutecznie. Bronili się oni, twierdząc, że kofeina jest dodatkiem smakowym, który ma przełamywać swoją goryczą słodki smak napoju. Że orzechy coli, z których oryginalnie kola powstawała, kofeinę zawierają. Ja mam z tym dwa zasadnicze problemy. Po pierwsze, oryginalna kola zawierała też kokainę, która naturalnie występuje w wykorzystywanych do produkcji liściach koki. Ten argument jednak nie uchronił producentów przed koniecznością wycofania narkotyku z napoju w 1903 roku. Tak, jeszcze w XX wieku można się było napić Coca-Coli z kokainą. Po drugie, ludzie nie wyczuwają kofeiny w coli. Przynajmniej w takim stężeniu, w jakim się ona w napoju znajduje. Zapamiętajcie na chwilę wartość 0,1 mg na mililitr, bo mniej więcej tyle jest jej właśnie w Coca-Coli. Więc w pierwszym z badań, do których dotarłem, tym z 2000 roku, spośród 25 osób, tylko dwie były w stanie wyraźnie stwierdzić, w której z dwóch próbek coli znajduje się kofeina we wspomnianym stężeniu. Dla całej grupy badanych średnia poprawnych odpowiedzi wynosiła 53%, co można porównać do rzutu monetą. Czyli można powiedzieć, że w takiej ilości w napoju kofeina nie jest wyczuwalna, nie jest wykrywalna przez ludzi.
Przy 0,2 mg na mililitr kofeiny było już lepiej. 60% badanych wyczuwało wyraźną różnicę, a w 70% przypadków konsumenci obstawiali poprawnie, który roztwór, która kola kofeinę zawierała. Tylko że 0,2 mg na mililitr to jest górny limit zawartości kofeiny w napojach w USA i bardzo, bardzo, bardzo rzadko producenci ładują jej do roztworu aż tyle. Wszystko dlatego, że kofeina ma gorzki smak. W testach sensorycznych roztwory kofeiny są wzorcami goryczy. Wspomniane badanie zauważa, że począwszy od 0,2 mg na mililitr kofeiny, badani opisywali napój jako gorzki z nieprzyjemnym posmakiem. Praca z 2006 roku jest równie ciekawa. Wynika z niej, że w stężeniu spotykanym w Coca-Coli kofeina jest jak najbardziej wykrywalna obok słodzików, ale wyszkoleni testerzy przestawali odróżniać roztwory kofeinizowane od bezkofeinowych, gdy skład zaczął być bardziej zbliżony do tego, co można spotkać w butelkach czy puszkach dostępnych na sklepowych półkach. Czyli kiedy z roztworu robiła się kola, to wykrywanie kofeiny zaczynało być upośledzone. Innymi słowy, nie ma dowodów na to, że kofeina spełnia rolę, jaką przypisują jej producenci napojów gazowanych. W wodzie wykryjesz takie stężenie jak w coli. W słodkiej wodzie też, ale w samej coli na podstawie badań mogę powiedzieć, że raczej nope. Czy chcę przez to stwierdzić, że koncerny produkujące napoje gazowane dodają do nich kofeinę, żeby zwiększyć sprzedaż, wykorzystując nie jej smak, ale działanie psychoaktywne na ludzki umysł? Na ludzki umysł, który, czy mózg, który jest od kofeiny masowo w skali świata uzależniony. Nie, ja nie chcę tego powiedzieć. Ale autorzy tej pracy już wysuwają tego typu wnioski. Podzielili oni 99 osób na dwie grupy, które przez 9 dni piły napoje gazowane. Jedna z nich takie z kofeiną, druga bez. Potem przez 28 dni rejestrowano, jak dużo różnych napojów gazowanych konsumowali ci badani już z własnej woli. I ci, którzy w czasie treningowej części eksperymentu spożywali kofeinę, mieli to spożycie o 50% większe. O 50% większe. Czyli obie grupy piły na początku słodkie gazowane napoje. Jedyną różnicą była kofeina, której tak na marginesie i w tym badaniu panel 30 testerów nie był w stanie wyczuć. W sensie nie odróżniali oni napojów z kofeiną na podstawie smaku. Czyli możemy powiedzieć, że obie grupy w pierwszym etapie piły coś, co smakowało tak samo i przez to, że jedni mieli domieszkę kofeiny, później ich zachowania jako konsumentów były zupełnie różne, zupełnie inne.
I chciałbym w tym miejscu powiedzieć, jak bardzo mnie to dziwi. Ale szczerze mówiąc nie mogę, bo gdy już trochę o tym pomyślałem, to czego miałbym się spodziewać? Objawy odstawienia kofeiny z bólem głowy, rozdrażnieniem i wieloma innymi występują już przy spożyciu 100 mg tego narkotyku dziennie. To mniej niż 3 puszki coli, czyli tutaj mam co najmniej kilka dawek, które sprawią, że jutro mógłbym odczuwać delikatne odstawienie kofeiny. I tak jak mówiłem, kofeina to narkotyk. Jest substancją psychoaktywną zmieniającą nasze zachowanie. Wywołuje objawy odstawienia, więc zasługuje na to miano. Owszem, działa słabiej niż heroina czy LSD, czy może inaczej niż heroina czy LSD, dzięki czemu jej legalny status jest inny, ale nie możemy zaprzeczać oczywistościom. I moglibyśmy wieszać psy na producentach napojów za dodawanie kofeiny do nich, albo na ustawodawcach, którzy tego nie zabraniają, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że spożycie dużych ilości słodkich napojów ma niepodważalny związek z coraz częstszym występowaniem otyłości czy cukrzycy, generalnie wielu problemów zdrowotnych. Nie zapominajmy przecież, że colę piją dzieci, i to powszechnie piją dzieci ze swoimi plastycznymi mózgami, bardzo podatnymi na uczenie się, ale też na uzależnienia. Powiedziałbym, że słowo oburzające w tym kontekście jest delikatnym, najdelikatniejszym z możliwych określeń na dodawanie uzależniającej psychoaktywnej substancji do powszechnie dostępnego napoju. I tak, dzieci piją też herbatę, ale nikt o zdrowych zmysłach nie sypie 10 łyżeczek cukru do tego naparu. Powiedziałem o zdrowych zmysłach. Chciałem zwrócić waszą uwagę na jeszcze jeden aspekt tego wszystkiego, a mianowicie fakt, że w zasadzie cała populacja świata spożywa kofeinę. W kawie, zresztą ten odcinek jest trochę między scenami napędzany właśnie kawą, herbacie, yerbie, kakao. I wszyscy wiemy, wszyscy czujemy, że kofeina zmienia sposób naszego funkcjonowania, ale czy tak naprawdę się tym przejmujemy? Czy przypadkiem nie jest tak, że w tym momencie naszą planetę zamieszkuje kilka miliardów narkomanów, którzy zawlekli na przestrzeni zaledwie kilku stuleci gatunek krzewu z Etiopii tysiące kilometrów od jego domu, by mógł wzrastać w dogodnych warunkach i by móc korzystać z produkowanej przez tę roślinę psychoaktywnej molekuły? Czyż kofeina nie ukształtowała współczesnego świata takim, jakim go znamy? Czy na czele tego spisku, który sprawia, że ciągle mam ochotę na colę, nie stoi stosunkowo prosty alkaloid, który do pewnego stopnia nami steruje? A my od stuleci niczym stado baranków nic sobie z tego nie robimy, bo to, jak na nas wpływa, się nam zwyczajnie podoba.
Skoro już jednak o tym mowa. Dokładnie o takich historiach napisałem swoją drugą książkę. Tak powiedziałem, drugą książkę. A historiach takich, to znaczy pokazujących, jak pojedyncze molekuły i historie z nimi związane wpłynęły na bieg dziejów, jak kształtowały naszą współczesność oraz o tym, co nasze interakcje z nimi mówią o ludzkości, o nas samych. Starałem się w tym dorzucić coś ciekawego o chemii i jej prawach w ogóle. Dzisiejszy odcinek jest, i uwierzcie mi, to nie jest kurtuazja, a fragmentem, który w tej książce się nie znalazł, bo miałem już w jednym z rozdziałów wystarczająco dużo, moim zdaniem, ciekawszych historii. Książka nosi tytuł 7 cząsteczek i jako osoba, która zawsze jest dużym krytykiem własnej pracy, może największym, przyznaję, że udała mi się ona bardzo. Ci, którzy do tej pory ją czytali, potwierdzają zresztą moje wrażenia. Nie jestem geniuszem autopromocji, zawsze wolałem, żeby moje dzieła mówiły <laughs> same za siebie, ale głęboko wierzę, że jeżeli komuś podobał się przepis na człowieka, to jest duża szansa, iż również 7 cząsteczek mu się spodoba. Jeżeli zaś komuś przepis się nie podobał, to jest duża szansa, że 7 cząsteczek przypadnie mu do gustu. Ta książka jest moim nie tylko zdaniem bardziej uniwersalna i bardziej przystępna. Włożyłem w nią 2 lata pracy, z czego przynajmniej 8 miesięcy to była <laughs> praca bardzo, bardzo ciężka i obciążająca. Wielokrotnie docierałem do informacji, które mnie samego zaskakiwały z jednej strony, a zachwycały z drugiej. Nękałem nimi swoje otoczenie, swoich bliskich. Miałem dzięki temu wspaniałych doradców w czasie jej powstawania. I co chyba najważniejsze, wiedziałem, czego się w czasie pisania książki wystrzegać już po doświadczeniach z poprzedniej. Stąd moje głębokie przekonanie, że niezależnie od tego, w czyje ręce ta pozycja wpadnie, jest duża szansa, że czytelnik dowie się czegoś ciekawego. Choćby po to, żeby błysnąć przed znajomymi jakimś fun faktem przydatnego, czy może nawet dającego do myślenia. Czegoś, co sprawi, że na przykład 2 razy zastanowi się nad niektórymi swoimi zachowaniami i wyborami w przyszłości. Pozna postacie z historii, których niezwykłe odkrycia wciąż kształtują świat, dekady po ich śmierci. Postaci, które bywają zapomniane. Opowiadam o wydarzeniach, które mają na nas dużo większy wpływ, niż może nam się wydawać. Wydarzeniach, które ukształtowały współczesny świat. No i wreszcie czytelnik tej książki, tak jak już wspomniałem, dowie się co nieco o chemii jako nauce, o jej gigantycznym wpływie na ludzkie dzieje oraz o tym, jakie wizje przyszłości możemy z jej pomocą stworzyć. Jest to też pozycja, która Może was, nie wiem, ochronić, czy wyposażyć w takie informacje, które mogą być tarczą przed wciskaniem kitu w postaci wyświechtanych haseł pokroju o, cała ta straszna chemia w jedzeniu. I szczerze, lepiej nie potrafię, w sensie lepiej tego zareklamować, co zrobiłem, nie umiem. Wyszła mi książka, o której mogę bez zażenowania powiedzieć, że jest dobra, a nawet bardzo dobra. Czytałem ją już kilkanaście razy i choć za każdym razem coś bym poprawił, to nie znielubiłem jej w tym czasie, a to naprawdę sporo. Począwszy od chwili publikacji tego filmu do 9 listopada trwa okres przedsprzedaży, więc wszystkie osoby, które zdecydują się kupić 7 cząsteczek, dostaną swoją przesyłkę nie płacąc za dostawę na terenie Polski. Dodatkowo pierwszych 5000 egzemplarzy będzie przeze mnie podpisanych. W ogóle pierwsze książki będą trafiały do czytelników z początkiem listopada, więc uwaga, call to action, wejdźcie na 7.alt.pl i szybko i bezpiecznie kupcie swój egzemplarz. Link jest też w opisie, a potem, jak już kupicie i przeczytacie, możecie mnie uczciwie rozliczyć z tego, co tutaj naopowiadałem, co naobiecywałem. Tak czy owak. Dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek się podobał i do zobaczenia, do usłyszenia, do przeczytania.